Każdy naród ma swoją symboliczną górę. My Polacy mamy Giewont, natomiast nasi sąsiedzi mają Krywań. To narodowa góra Słowaków, symbol wolności, o którą walczyli działacze odrodzenia narodowego. Wizerunek góry znajduje się na monetach eurocentowych. O Krywaniu jest także mowa w hymnie narodowym. Miłośnicy gór odwiedzający słowackie Tatry powinni postawić nogę na tym szczycie. Zapraszam do oglądania. Zaczynamy podejście na Krywań. Nastawienie.
Dobra.
Ostatni dzień naszego pobytu w górach.
Oj, ciężko już czujemy w kościach to w poprzednie dni, ale myślę, że damy radę.
Wycieczkę zaczynamy z parkingu Trzy Studniczki, który znajduje się tuż przy głównej drodze. Ruszamy zielonymi znakami i po około dziesięciu minutach docieramy na polanę Trzy Studniczki. Stoi tam leśniczówka z tysiąc dziewięćset siódmego roku, która w czasie drugiej wojny światowej była ważnym punktem kontaktowym tatrzańskich kurierów. Święta Góra Słowaków przez długi czas, bo aż do tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego trzeciego roku, była uważana za najwyższy szczyt Tatr. Nazwa góry pochodzi od specyficznego, zakrzywionego wierzchołka. Górale zamieszkujący Tatry często używają nazwy Krzywań. Odbijając na chwilę od głównego szlaku, dochodzimy do miejsca, gdzie zachował się bunkier z czasów Słowackiego Powstania Narodowego. Istnieją dwa szlaki prowadzące na Krywań. Zielony jest krótszy, ale za to bardziej stromy i wymagający, oraz niebieski szlak, który jest nieco dłuższy, ale za to łagodniejszy. Warto też obie opcje połączyć i w jedną stronę iść jednym szlakiem, a wrócić z powrotem drugim.
Przeszliśmy trzy kilometry osiemset metrów i czterysta do góry. No niecałe czterysta. Ale dobrze się idzie. Cały czas do góry.
Opuszczamy las i następnie szlak wiedzie wzdłuż pola kosodrzewin. A my stąd mamy wyraźne widoki na malownicze Tatry. Po dwóch godzinach i sześciu minutach docieramy oto do rozwidlenia, z którego do Krywania jest godzina piętnaście, a mamy dwa zero siedem. Przed nami najbardziej stromy i wymagający odcinek z całej trasy na Krywań. Najpierw wspinamy się na grzbiet Małego Krywania, a następnie docieramy do Krywańskiej Przełączki i pniemy się na wierzchołek dwa tysiące czterysta dziewięćdziesiąt cztery metry nad poziomem morza, gdzie widoki na Tatry zrekompensują nam trud treningu.
Od szczytu dzieli nas jeszcze nieco wspinaczkowej zabawy, ale same podejście daje sporo frajdy. Dobry. Wzmożona uwaga przy samym wierzchołku jest wskazana, gdyż ludzi na Krywaniu nie brakuje, a pod szczytem często tworzą się korki. Mijanek jest sporo, co nie zawsze jest przyjemne czy bezpieczne. Atak szczytowy.
O, jest, jest super, Czeka, czekałem na te trudności, czekałem, się nie doczekałem. Jest super. W miarę lekko się weszło.
Jest łatwiej niż mówią, moim zdaniem.
Witam.
Yeah, yeah. What lovers do. Mm, what lovers do. Mm, Mm, what lovers do.
Na na na. Na na na.
Oh, yeah. Are we too grown for games? Are we too grown to play around? Young enough to chase, but old enough to know better.
Ale jak już się jest na górze, to wszystkie widoki, panorama z tego Krywania to rekompensuje ten trud wędrówki. Pozdrawiamy, pozdrawiamy wszystkich. Hej. Widoki, jakie rozpościerają się z wierzchołka, należą do jednych z najpiękniejszych w Tatrach. Przy dobrych warunkach możemy podziwiać z wierzchołka Łomnicę, Małą i Wielką Fatrę, Lodowy Szczyt, Rysy oraz Mięguszowieckie Szczyty, a nawet Pieniny.
Tak, tak, tak.
Jakaś dedykacja?
Nie. Max ma dzisiaj wygrać. Jak nie wygra, to on dostanie.
Od tysiąc osiemset czterdziestego pierwszego roku urządzane są patriotyczne narodowe wycieczki na Krywań z udziałem osobistości ze świata słowackiej kultury i polityki. Tradycja narodowych wyjść trwa do dziś, choć obecnie nie ma już podłoża politycznego. W roku dwa tysiące dwudziestym taki marsz jednak się nie odbył ze względu na pandemię koronawirusa. Krywań o wysokości dwa tysiące czterysta dziewięćdziesiąt cztery metry nad poziomem morza ustępuje Rysom jedynie o dziewięć metrów, co plasuje ten szczyt na dziesiątym miejscu Wielkiej Korony Tatr. To jeden z trzech szczytów na liście, obok Rysów i Sławkowskiego Szczytu, który można zdobyć znakowanym szlakiem turystycznym. W sierpniu tysiąc osiemset piątego roku w trakcie swoich wędrówek tatrzańskich Stanisław Staszic postanowił wejść na Krywań od strony południowej. Po kilkugodzinnej wspinaczce stanął na szczycie. Swoje pierwsze myśli oddał w sposób następujący. Trudne do pojęcia, trudniejsze jeszcze do opisu te pierwsze wrażenia, które na umyśle z wysokich gór sprawia razem zoczona rozstrzeni niezmierność i tylu przedmiotów ogromnych nieprzejrzałość. Jest to nagle jakieś dziwne zachwycenie, wzrok olśnion, wewnętrzny zmysł rozumu prawie osłupiony, pełno poruszeń, pełno wewnątrz czucia, ale przy tym żadnych wyobrażeń. Zdaje się i tu ostrzegać natura, iż ograniczone człowieka zmysły, chcąc razem pojąć cały, staje się niepojętym dla niego ogół każdy. Nic nie widzi oko, kiedy razem widzi wszystko.
Przez ile dróg musi przejść każdy z nas, by móc człowiekiem się stać.
Z nad chmur, Krywaniu, panujesz nad mrokiem, dumny symbolu słowackiego świata. Chmury burzowe rozpędzasz swym wzrokiem, co ociemniały twą pierś przez długie lata. To samo co ty, brzuch światu niesiemy i tym, czym ty dla Tatr, dla świata będziemy.
Tym wierszem Ludowita Stura kończy się moja opowieść o Krywaniu. W głowie układam już plan na kolejne wyjścia, ale to już jest temat następnej opowieści o tatrzańskich szlakach, na którą niebawem Was zaproszę. Hej!